A ja chodziłem do pracy, ja chlałem z tymi ludźmi, kurwa, przecież chciałem do normalnej pracy, przecież zapraszali mnie tam jakieś grille i tak dalej. No trochę jechałem, oni się tak napierdalali, w sensie, wiesz, wody. Kurwa, chłop, jechałem do chłopa, czterdzieści parę lat, żona, dziecko, kurwa. A on tam, kur... ja go, kurwa, niosłem do łóżka, rozumiesz, na piętro, razem z jego żoną. Kumasz. I potem targałem jeszcze dwóch następnych na chatę do swoich żon.
Jest boss! Jest!
Kumasz? Nie mi, no naprawdę, tak było w Zbyszku, przecież ile razy było, że jeszcze jak jakieś maszyny wypierdalało, czy coś, mieliśmy na przykład nocka to była i, i ten, to chłop jechał kurwa na stację, kupował browary i mieliśmy kurwa i, i jeden tak się napierdolił, że <laughs> że zdjął koszulkę i biegał po placu i śpiewał. Tak się napierdolił. A wiesz, a też oni to bardzo nie chcieli czasami ze mną pić, no bo bali się, że ja sześćdziesiąt zrobię i mojemu ojcu sprzedam, bo mój ojciec był kierownikiem. A ja, nie, ja siedziałem cicho, nawet jak mój tata pytał, wiesz, a wy coś tam pijecie, coś, ja mówię, ja tam nic nie wiem. Dlatego ja nic nie wiem. I tyle. A mnie sprzedali. A to nie oni, tylko jeden taki skurwiel, co mnie nie lubił, mechanik, to on mnie sprzedał, że ja tam jakieś piwka pijesz sobie czy coś, wiesz.